Nie, dziupla. Wiesz, co to jest dziupla? Jak kradniesz samochody, to do, do dziupli i rozbierasz i sprzedajesz.
A, ja, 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 ja. Tak jak...
Witajcie. Jedziemy właśnie delegację z Hamburga odebrać. Oczywiście jak zawsze jestem spóźniony. Będzie opieprz sto procent. Zobaczymy, co wydarzy się. Małą wycieczkę zrobimy. Ja mam tutaj Renaulta, Megane. Chłopcy będą mieli B M W X trzy Diesla. Ciekawa kombinacja. Zobaczymy, co wykombinujemy tutaj. Jakieś akcje.
Achtung, unbefestigte Straße.
Właśnie pani z francuskiego samochodu do mnie po niemiecku mówi. O, już widzę B M K, już stoi. Ciekawe, czy ktoś go wpuścił. To jest B M Czka. Czeka pan. Zaparkujemy koło niego. Nawet.
Ich grüße Sie.
Ej, my teraz po polsku gadamy.
A, teraz po polsku, jo?
Teraz po polsku. I co? Nikt cię nie wpuścił?
Znaczy Kamil się włamał już, a ja tutaj... A ja tutaj już czyściłem ze środka, bo ja nie miałem czasu, wiesz, a wygląda jak...
Ej, zaraz ci pokażę sprzęcik. Będziemy działać. To jest...
Bardzo dobrze.
Witajcie w dziupli. To jest dziupla. To i, ba i Bartek. Bartek ma samochód do dziupli. Bartek.
Poskładany z dziupli. <laughs>
<laughs> Z części. Co to jest?
To jest B M X trzy trzydzieści D xDrive.
Jaki rocznik? Jaki przebieg?
dwa tysiące jedenasty.
Wiesz, takie fakty, fakty, fakty.
dwa tysiące jedenaście, budowa. Przebieg ma teraz dwieście siedem prawie tysięcy. Kupiłem sto siedemdziesiąt tysięcy miał, ja go kupowałem i się sprawdził, no tak bardzo dobrze bym powiedział. W sumie on jest używany jako wóz dla rodziny.
Aha, aha.
Znaczy dwójk...
Rodziny, rodzinny wóz. Bomber, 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 rodziny, bomber.
Rodzinny wóz, ja. <laughs> Bo, bomber, bo wiesz, bo jak ja mam dwóch małych chłopaków, jak sobie, wiesz, z tyłu może być trochę głośno, trochę za głośno ma nieraz, nie? A jak wstaną z siedzenia się odepną, to jak dasz gaz do dechy, to znowu lecą do tyłu i wtedy znowu siedzą. Nie? To to wszystko super jest.
Okej, okay. Słuchaj, a jak mówiłeś, jak masz dużo miejsca, no to co znaczy dużo?
Dużo miejsca znaczy, że dasz radę go zasyfić po tyle, Że ci będzie wszystko wypadać, jak otworzysz, to może jak, jak zobaczysz do środka, jak tutaj dwóch takich małpków siedzi z tyłu, nie? Nie wiem, czy chcesz zobaczyć, Kamil, sprawdź. To wiesz, masz upieprzone wszystko, masz ale dosyć miejsca na przykład, żeby w trójkę nawet usiąść, może na to nie wygląda, ale działa, nie?
Ka- kamerzysta.
Znaczy jak dwójka dzieci, po środku mama jeszcze usiądzie, bo jest tak głośno, a ty już szare włosy dostajesz, nie?
Aha. Aha.
No to to po prostu działa, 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 no.
Widać, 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 że dostajesz power.
No a wiesz, u fryzjera akurat byłem, no to jeszcze idzie, nie?
To jeszcze można farbować trochę.
Działa, działa, ale dużo miejsca ma, bo możesz e, klapnąć całą e, siedzenie tylne do przodu i masz, no, może się położyć spać z imprezy.
A słuchaj, a jak mamusia z synkami jest z tyłu, to ty masz niankę z przodu, młodą taką, fajną?
E, myśmy mieli, ale wygoniła ją. <laughs>
<laughs>
A tak, w tym momencie to Agnieszka, pozdrowienia, nie? <laughs>
Słuchaj, a, a lusy fajne, ile, ile, ile cali?
A lusy fajne? Ja wiesz co, one były używane, bo to był firmowy samochód Optyka, nie?
No, no.
Firmy to z pierwszej ręki w sumie, bo pierwsza ręka była powiedzmy B M K, a jakiś tam koleś ze Stuttgartu miał go jako biznes car jakiś niby, nie?
A, aha.
Ja go przy... przejąłem go, to był jak nówka, ale widzisz, jak, jak się dwójkę dzieci ma, to po prostu tak później wygląda jak...
No, no, no.
Powiedzmy to, że to dzieci <laughs> zrobili.
To, to taki mało ślizgany z Niemiec.
Tak, no jo, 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 taki...
Tak, tak, po, od, prze, przez emerytę, dobra. A, a chodź zobaczymy, co masz pod maską. Chodź, chodź, zobacz, jaki fajny przód. Mi się bardzo podobało, jak za tobą jechałem, ten taki, ten przód, elegan-, te, ta maska, tej, kurde, nie wiem ile tutaj jest, tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć i on taki, to jest X trzy, ale jest taki masywny, taki, taki bully jest, taki...
Ty masz wiedzieć, jak z tyłu patrzysz w lusterko, że o kurde, kółeczka, to znaczy, że w prawy pas.
Trzeba, trzeba, e, trzeba uciekać.
<laughs>
I widziałem, tak bardzo pięknie jeździsz jak typowy e, kierowca B M W bez kierunkowskazów. Bardzo mi się to podobało.
A znaczy, ja, ale muszę ci przyznać się naprawdę, że ja próbuję akurat się sam dostosować do tego, żeby go właśnie robić, bo kary, ostatnio jakiś program oglądałem, że ktoś właśnie mówił, że aha, to taki niemiecki Grip magazyn, zna, może dużo ludzi zna, nie?
To kierunkow- No. A.
I on mówił, opierdolił takiego jednego, dlaczego on nie dał kierunkowskaz, nie?
No.
Ale to na serio do niego mówił, aż się zdziwiłem, jak ja oglądam sam ten program. To od tego momentu ja próbuję to też robić, bo on dobrze to powiedział, że to trzeba się pokazać wszystkim innym, bo to jest wszystko jedno działanie, że to trzeba właśnie tak robić, nie?
Kurde.
Tak się w ogóle mówi właśnie, że kierowcy B M ki zawsze są jakieś szalone wariaty, tak się mówi, co jeżdżą.
Widzisz? No, no, bo nie umią kierunkowskazować.
No. A ja nie chcę ten klisze, wiesz, żeby był taki, po prostu wtedy może następny raz dam jeden raz więcej.
E, tu trzeba polerkę trochę dać.
Tak trzeba.
Kto to był?
To już było.
<laughs> To już...
Wszystko już było. Ja to nie byłem.
Słuchaj, to jak to się otwiera, cacko?
Wkładaj paluszki i wtedy ślizgasz.
Nie wiem. Paluszki i auka. Nie, to dwu, dwu, ale to nie było w B M kach dwa razy?
Nie?
Że dwa razy ciągniesz i on automatycznie tak już?
Tu masz w prawo musisz ciągnąć.
To nowsze mają.
A w tych starych to miałeś tego fiutka, co wychodził i ciągnąłeś za niego.
A, dzyndzelek.
No tak mamy tutaj coś ładnego, to jest y, sześciopak.
I co tu, i co to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Sześciopak, jak my lubimy mówić, nie?
Mhm.
Trzylitrowy, piękny, ładny. Tutaj akurat ma chyba w zeszłym roku dostał nowy A G R, znaczy A G R Cooler i chłodnica, no właśnie o to chodzi.
Trzylitrowy. Mhm. Chłodnicę.
I w, tak w sumie w ogóle wcale problemów nie miał. E, Profil mój, jak ja jeżdżę, to dużo krótkich strefów, nie?
Aha, no.
Bo do roboty na przykład tylko osiem kilometrów, ale tak codziennie, nie?
A, aha. No, no. Aha.
I powiedzmy tak, że...
Codziennie osiem kilometrów, to nawet olej się nie rozgrzeje.
No właśnie nie, a to właśnie muszę się przyznać, że wiesz, lubimy auta i to wszystko i każdy się chwali, ile on zawsze wie, nie?
No.
Ale jest ta, na takim momencie teraz tak, że dopiero się...
Ej, ja udaję teraz, że coś wiem.
<laughs>
<laughs> Korek odkręcam. O, cieplutko, ładnie czysto wygląda.
I w normalnych samochodach z przodu zawsze masz y, temperaturę wody, nie?
No, no.
Pokazanie. A ja się dopiero później zajarzyłem, jak ktoś na YouTubie mi napisał, przecież on nie rozgrzany, zobacz tam w prawy kąt, nie?
No.
Ja się dopiero pół roku później, jak ten samochód kupi, <laughs> kupiłem z jeżem, kurde, on ma rację, to jest olej, a nie woda.
<laughs> Słuchaj, a ile on koni ma?
<laughs>
To jest najważniejsze.
Mówi się, znaczy w książeczce pisze dwieście pięćdziesiąt osiem, dwieście pięćdziesiąt osiem i pięćset sześćdziesiąt newta, które naprawdę trzeba czuć, bo jak go mu kopniesz, jak jest rozgrzany ładnie z dołu, no to już łeb urywa do tyłu, nie?
dwieście pięćdziesiąt osiem koni. O, to ciągnie, to rwie, rwie. Tak?
Ja.
A to sprawdzimy to zaraz. Jak tak obiecasz.
No obiecam. Z kierunkowskazem.
Eee, to co? Może bagażnik?
<laughs> Tak, zobaczymy, chodź.
Zobaczymy, jaki syf jest.
Zapraszam. Cribs, M T V Cribs. <laughs>
<laughs> Patrz, jak się otwiera, ale luksus. Ojej.
Znaczy, to jest w B, zestaw B M W, bo jak ci stanie samochód, to masz zawsze skuter w aucie.
No.
Nie?
<laughs> Ej, bardzo mi się podoba, bardzo profesjonalnie jest ta naklejka tutaj, M, M Sport. Bardzo profesjonalnie, bardzo prosto to ktoś nakleił i to...
<laughs> Ale wiesz, wiesz co, potem poznacie po prostu to, że jak kupujesz oryginalne części B M W, to dostajesz naklejki oryginalne B M W z shopu.
No.
To znaczy, że ktoś, może u kogoś widzisz takie ładne B M-ki, naklejeczki, nie?
No, no, aha.
To on kupował w B M W shopie, może gdzie mu gratis zawsze dają, bo ja taki sklepik mam, który nie chcę teraz reklamy robić, nie?
A, a.
Nie, Stasiu?
<laughs>
<laughs>
Ej, ale powiem ci szczerze, że trochę tak mało miejsca. Taki nie jest wielki jakiś, nie?
Ja mogę ci powiedzieć, jak... Znaczy masz na tyle lewa, prawa, może nie, ale masz, możesz zawsze go do góry załadować, nie? A on ma taki brzuszek jeszcze do tyłu, to znaczy też załadujesz.
A, aha.
Co dużo ludzi z Audika, znam takich, co mają A sześć, taki hatchback na przykład.
No. Aha, no, no.
Yy, mają właśnie ten problem, że mają może kombi długi, ale kuźwa mają połowę z miejsca, bo jak zamykają, to ci normalnie szybę.
No tak, bo ścięte jest wszystko i...
Wszystko ścięte, ja.
Nie, to do bani jest, to mi się też nie podoba.
Ale ten y, sprawdzony już był kilka miesięcy w Polsce, znaczy miesięcy, kilka kilometrów, albo w Chorwacji, W Słowenii, wszędzie dwójka dzieci, dwóch dorosłych, spoko luz. Nie ma żadnych problemów.
Mega, mega. To chodź zobaczymy do środka. Jaki bałagan masz. Bo, bo miejsce kierowcy powinno być posprzątane, nie?
A wiesz, tam ja sprzątanie.
Czy, czy synowie też jeżdżą?
Czy na pięć minut będzie czysty, czy nie, no to wiesz jak to jest, nie?
<laughs> No właśnie. Widzę, że masz elektryczne tutaj siedzonka. Przesunę ci trochę.
No, o, no, robisz, dobrze mi robisz.
Fajnie. O. A, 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 a masaż masz?
Nie, masaż nie mam i nie ma, e, jak się mówi, lordozen, e, na plecy nie ma przestawienia, ale tak w sumie to ma, no, wszystko pełne elektryczne.
Nie masz masażu. A, no, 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 no. Ale, ale widzę elektryczne szybki tutaj, standardcik tutaj i aluminiowe te.
Szybki, no, standardzik.
Bardzo mi się takie sportowe trochę, nie?
Ja, no, jest e, dobrze, znaczy jest fajny, bo aluminium jest niestety trochę miękki.
Aluminiowe jest. Aha.
Znaczy tak problemów nie widać dużych to, ale masz zadrapania, jak na przykład walniesz jakimś kubkiem albo coś, to od razu widać, nie?
Aha.
Chyba może to w lato, może więcej się odbija, nie wiem, ale widać, nie?
Mhm.
Może nie pierwszy, wiesz, to jak to twoje auto, no to może inaczej na to patrzysz, no wiesz, tak dokładnie, nie?
No, oczywiście, tak, tak, tak.
Stresy, wiesz, szare włosy i to wszystko, ale no jo, to nic nie zrobisz, bo to się używa, nie?
No, dokładnie. No, widzę, że tu masz fajne światełka automatycznie, tu już wszystkie bajerki, tutaj taki schoweczek masz, o, widzę O B D dwa.
To big ksenonki, big ksenonki, head-up display.
Aha, head-up display też masz, o to fajnie jest, fajnie.
Tak, to musi być, to jest bardzo fajne.
Mi się bardzo wajcha podoba. Wajcha taki fajna, taka gałeczka sportowa jak, jak joystick, coś takiego.
Gałeczka, ja świeci się, czy na szczęście się świeci, że jedziesz do tyłu albo do przodu, nie, bo nigdy nie wiadomo.
No, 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 no.
Yy, piękne, a te guziczki są bardzo fajne tutaj, znaczy powiedzmy pierwsze dwa miesiące jak się tym jeździło, no to jest taki efekt, nie?
Aha.
To po prostu wiesz, no kurde, no jak się już ma, to trzeba używać. <laughs> Znaczy, no to jest, to są te, co mówiłem, że pięćset sześćdziesiąt nuta, to ty masz, nie? Kopnie ci w kark i no robi frajdę, nie? Nawet w lesie jak na grzyby byłeś, wyjeżdżasz z grzybów, może w, z wyjazdu trochę, trochę przesadzisz i ci dupę wy, wy, wysadzi, nie?
Przesadzisz. I, i tracisz grzyby.
Albo, <laughs> albo wyjeżdżasz ze stacji paliw z Gdańska, Oliwskiej, Grunwaldzkiej gdzieś i tam jest akurat mokra ulica.
Przykładowo, przykładowo. To, to, nie, to nie jest tak naprawdę, tylko przykładowo.
Przykładowo, <laughs> przykładowo. I ci dwupasmówka, gdzie siedemdziesiąt trzeba jechać, musisz trochę szybciej wyjechać, żeby cię nie trafił ktoś, no to może ci też dupa wykręcić, nie?
A.
Mimo że się mówi X-Drive cztery cztery, ale on wtedy w tym momencie, jak dajesz czadu, to on przełącza na tylny i masz cały przebieg na tylny, nie?
No. No, widzę, widzę, że masz fajny szyberdach, łaźnie, jasne, wszystko elegancko.
Ja, to musi być. Yy, wiesz, bo był taki pomysł, że wiesz, to fajnie by było, dzieci z tyłu siedzą, chcą spać, patrzą do, liczą sobie chmurki, może i szybciej zasną, był taki może, taki pomysł był, nie?
Aha.
Tylko wiesz, ja co ja mam ci powiedzieć teraz?
I, i spisuje się w praktyce?
<laughs>
<laughs> Szare włosy mówią wszystko. <laughs> A, a nawigację masz? Jak nawigacja? Jeszcze tak funkcjonuje te, te iDrive, czy, czy to, to już takie wszystko zastarzałe jest?
Wszystko super, znaczy, nie, ten znaczy, no znaczy można, są lepsze grafiki dzisiaj w displayach, nie?
Tak.
Ładniejsze, może jakiś Android tam albo Google, jakiś internet tam, nie wiem.
No.
To ma też internet, wbudowaną kartę ma, musisz wykupić B M W, pakiet tam, drive jakiś, nie, masz tam, też mogłeś sobie pogodę sprawdzać albo coś tam, co kompletnie niepotrzebne.
Aha.
Um, ale co jest najważniejsze, no nawigacja jest fajna, bo to jest ten professional chyba, masz szeroki display fajny, możesz sobie podzielić go na przykład, to tam możesz sobie wybrać na, y, y, na twój cały tryb, pokazuje ci informacje, po lewej stronie masz nawigację i masz wszystkie informacje, co chcesz. To nie można narzekać, bo co ty więcej potrzebujesz, no i na wszystko inne.
A powiedz mi, nawigacja jest też złączona z, z head-upem?
Tak, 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 ale nie masz takiej grafiki jak tutaj na tym displayu, ale po prostu ci pokazuje na metr, kiedy dokładnie masz zjeżdżać, gdzie, w lewo, prawo, yy, no, działa bardzo, bardzo dobrze.
Też jest, pokazuje się. No, no, wiadomo. Elegancko. Chodź zobaczymy, ile miejsca z tyłu jeszcze jest.
Metr osiemdziesiąt cztery i tym, no ja trochę mam teraz wygięte trochę bardziej do tyłu, bo myśmy mieli trzysta kilometrów jazdy, trochę, wiesz, wygoda i wszystko, ale i tak, no w sumie to akurat by mi stykło, nie?
No. Kolanami wszystko. A jak z plecami siedzisz? To tak prosto jak świeczka, czy raczej też trochę jesteś do tyłu?
Mam bardzo dobry przykład do ciebie. Volkswagen Sharan.
No.
Jechałem raz z tyłu i myślałem, że siedzę na drewnianej ławce, bo to normalnie masz czterdzieści pięć, e, no, e, dziewięćdziesiąt e, no, stopni e, no, ławeczkę, a tutaj masz to trochę do tyłu pochylnięte.
Aha. dziewięćdziesiąt, tak, stopni.
Znaczy fajne by było, bo chyba miał, szukałem Tuareka, może ty wiesz, chyba on miał siedzenia tylne, gdzie możesz sobie do tyłu kipnąć, nie?
Tuareg nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
Wiem, wie, że Volvo X C dziewięćdziesiąt ma.
Ale takie coś, i albo Grand Cherokee to miał, nie wiem. Bo były takie opcje, że takie coś, ale się okazało, że to. Ale nie jest źle. Znaczy ja tak tyle tu jest tyłu nie jeżdżę, ale...
<laughs> Nie?
Teraz jak tak, wiesz, siedzę, no to przepięknie, nie?
No to fajnie, fajnie, fajnie. Ale widzę głośniczki.
Muszę ci powiedzieć, że raz tutaj spałem. Jak jechałem do Polski, byłem, sam jechałem i się tutaj z tyłu przespałem, miałem, dałem nogi tutaj, lewo, w górę, wprost i jakoś to poszło też, nie wiem.
No, ale głośniczki masz, ładne aluminium, elektryczne szyby, tu dużo miejsca, właśnie schowki.
Wszystko jest możliwe. To jest fajna zabawka dla dzieci.
Tak, a możesz blokować oczywiście, tak.
Jest zablokowane, ale wiesz, ja, no, zabaweczka, nie?
Ale i tak rozblokują, to już umią.
<laughs>
<laughs> A powiedz mi, szyby przyciemnione.